Yy, siema. Nagram dzisiaj P V P na serwerze HorixCraft. Jestem bardzo dobry w to. Mam akurat dwieście pięćdziesiąt jeden zabić, czyli, czyli dwieście pięćdziesiąty pierwszy level. Dobra, idziemy się nawalać. Może miałem przed chwilą jakiegoś buga. Więc mi się wydawało, że ja chyba... Chyba flya miałem, nie wiem. Dobra, kit. Buga miałem jakiegoś. Zawsze tutaj mam jakieś bugi. Jestem słaby w parkurze. Pierwsze miejsce Wader. Trzecie miejsce. <laughs> Ogarnia mnie strach. O. Fajna muza leci, sorry. Wypierdzielaj. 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 Żryj masło. Żryj masło. Zdążę se zjeść. Żryj masło, patafianie. Pokaż miecz. Pokaż miecz. Słaby. Pokaż miecz. Pokaż miecz. Ete, ete. Ete. Pan śmietanka. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, jak on deda. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, żynka. No dedaj, chłopie. Nie, nie masz, nie masz zaklętego ognia jeden. Wiem, że masz, miałem ten mieczyk kiedyś, bo przeszedłem parkura. Ja mam rangę młody policjant, więc sorry, ale miałem włączonego flya, to chyba nie był... Miałem, mam młody policjant, sorry, że włączyłem flya, no ale zapomniałem go wyłączyć. Wyłączę go, żeby nie było, nie? A ty giniesz. A ty giniesz, ludziu, ludziu, sorry za ortografię. A ty giniesz, ludziu. Ludziu, giniesz. Giniesz.
Tak to się robi. Dobijemy gdzieś trzysta level, no i możemy kończyć. I możemy chyba kończyć. Dobra, nie wiem, jak to będzie. Dobijamy, jaki popadnie. Pa, pa. Jak ja lubię ten serwer. No, a, nie dostaniesz się tam. Co to jest? Ktoś we mnie napierdziela. Dostanie heada. Weź się nie puszczaj. O kurde. Trochę mi to zabrało. O nie. Sorry, że udaję takiego debila. I nie piszcie w komentarzach, gdzie jestem. I... No jaki człowiek. Jaki ludzi. Jaki ludzi. Nie lubię takich ludzi jak on. Ty, bo to jest ludzi. Niegrzeczny ludzi. M... M M A. Kombos nie ma. Wader, jesteś koksem. Wader. Wader pięć sześć. Patrz, jaki koksu tam jest. Nie. Nie. Gdzie jest ten Mati? A tam u góry. Lol. Chciało mu się iść, oh my god. Siup, siup. Oto on tam jest. Ale by dostał. Czekam na niego. dwadzieścia diaksów, bo dwadzieścia ludzi zabiłem y, przed nagrywaniem. Y. Jest ten gościu z nodusem. Nie no, nie ma nodusa, sorry. Ale coś ma. Na bank musi mieć, musi. Po prostu jak nie ma, to musi mieć. No weź, bo ja cię i tak zabiję. Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty? O, jaki haker uciekł mi. Uciekł. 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 Giniesz, ludziu.
Siapa lapa dimp dimp. Oh yeah. Yeah, zabiłem go! Zabiłem! Aha, jak chodzi, że mam taki głupi głos, to nie, nie mówić, że jestem dziesięciolatkiem, dzieciaczkiem, nerwusem, chujem i takie te. To ja jestem, powiem wam, mam dwanaście lat, mieszkam w Gdyni. No i próbuję jakoś się trochę zasławnić na YouTube. Kurde, goni mnie. Widzicie, jacy tutaj są ludzie. Gonią bez powodu bezbronnego człowieka. O! Kurde. Kupię sobie Kuprot cztery. I oni nie żyją. O, on tu jest. Chodźmy na spawna, bo tu niebezpiecznie. To jest niebezpiecznie. O ja, udało się. Chodźcie wy, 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 YouTube, wy, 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 YouTube, sorry. Mm, wyrzucimy rzeczy. Rzeczy, rzeczy, co mnie bijesz? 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 M S G. Ja C Q B. Ja nie mogę odbanowy, odbanowywać. Ja mogę tylko klikać, ale tylko z powodem. O, A, M S G.
O, o kurde. Idziemy zobaczyć jak na żelaznych? Albo nie, bo tam słabo jest. Albo dobra. Co mi tam schodzi, nie? Co mi tam? Ale ja nie mogę w dwie sekundy. Aha, bo tylko jak biję. A tutaj już sobie włączę flya. Więc parkour. Ale ja tu nie biję. Nie mogę. Tu nie biję. Ja idę. O, ja idę stąd. Patrzcie. O. Czy, e. Kurde. Kurwa. E, e. O, widzicie, mogę pisać na kolorowo. Chciałem tylko sprawdzić, co. Czekajcie, zrobimy, weźmiemy T Q. Stąd wyrzucimy. Patrzcie, co mamy. To się dostaje chyba na parkurze. Nie, to tam gdzieś jest taka skrzynka i można to sobie wziąć. Też schowam. To już jest głupie, nie potrzebuję tego. Nie płaćcie. Będziecie dawać suby? Jak będziecie, to jesteście O P. Warp. A warp event. F. Kiedy wynik włączę flya. Bo może będzie parkour. Zgadłem parkour? Parkour. Parkour. Co? dwudziestej pierwszej? <laughs> Oj, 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 oj. <laughs> Kto do mnie napisał? Kto do mnie napisał? Jakiś goście. No to kurwa. Wolę wam tego nie czytać. Tak po prostu, po prostu przeminaj.